Stachu, Stachu, nie, a, a kto mówi, a kto mówi, a kto przy telefonie, a to jest Jasia, słuchaj jest Stachu w domu, nie ma. Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał, kto on mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz skór skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Wygojlił las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las? Kto to mówi? Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż wos szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza chcesz? zajewana mać była! Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz! Ja ci dam kurwa, gdzie pieniądze są za las? Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na 50-leciu... Kurwa, ja, na 50 -leciu. ja byłam, ja wiem, gdzieście byli, coście robili, ja ci kurwa dam 50-lecie, ja wam wszystko dam, aż dwóch jasne. ja wszystko dobra, kurwa, wasza mać, oddajcie mi pieniądze, bez, kurwy, syny, jasne pierony, zajewane siarcistek, kurwa, kurwa, gdzie pieniądze są za las? Kurwa, gdzie ze są za las? Kurwa, gdzie pieniądze są za las?